Hej wszystkim! Witam Was w nowym odcinku. Jest to pierwszy odcinek w 2023 roku i pomyślałam, że będzie to idealna pora na pokazanie Wam moich rysunków z 2022 roku, które zrobiłam w szkicownikach. Właśnie w poprzednim roku najczęściej sięgałam po szkicownik, a nie wybierałam takich kartek pojedynczych. Zrobiłam troszeczkę właśnie rysunków na pojedynczych, ale głównie skupiałam się na zapełnianiu szkicowników. No i jestem tego typu człowiekiem, że nie mam jednego szkicownika i nie rysuję w nim ciągle, tylko skaczę od jednego do drugiego. No i dzisiaj pokażę Wam w sumie aż 4 szkicowniki, w których rysuję. Tutaj jeszcze tego nie mówiłam, więc chciałabym Wam przekazać informację, że jest ze mną organizowany obóz, który odbędzie się w sierpniu, także jeżeli jesteście ciekawi i chcecie pojechać na taki bardziej artystyczny obóz, gdzie będziemy robić różne warsztaty, to zachęcam Was do kliknięcia linku, tam jest cała oferta i zobaczycie, co dla Was przygotowaliśmy. Ok, z ogłoszeń to już wszystko, ja zabieram się już za pokazywanie Wam moich ilustracji i koniecznie mi napiszcie, która z nich jest Waszą ulubioną, która się Wam najbardziej spodobała. W tym roku używałam głównie tych 4 szkicowników, w większości jest to firma Leuchtturm, tutaj mam akurat 3, ale mam również jeden szkicownik z firmy Stifflex i ten pokażę Wam na sam początek. Bardzo podoba mi się jego okładka i w ogóle to, jak on jest skonstruowany, ale to chyba pokazywałam Wam w jednym z filmów, kiedy dostałam właśnie te szkicowniki. I tutaj zaczęłam rysowanie właśnie w 2022 roku, więc mogę pokazać Wam całe jakby zapełnione strony, jest ich na pewno kilka. Więc zaczynamy. Właśnie tutaj zaczęłam od takiego testowania kredek i wykorzystywałam jedynie takie fioletowe i różowe tony. Bardzo mi się to podoba. Korzystałam z Pinteresta, tak, ze zdjęcia, które znalazłam na Pinterestie i robiłam to, wydaje mi się, że kredkami Polychromos. Bardzo podoba mi się ta ilustracja, jest taka delikatna. A i kartki tutaj są dosyć sztywne i czy ja mam tutaj napisane, ile one mają? Dobra, napiszę Wam to po prostu na ekranie. Kolejna praca jest robiona markerami. Tutaj również korzystałam ze zdjęcia, które znalazłam na Pinterestie, tak mi się wydaje, i chyba to rysowałam nawet na odcinku. Też mi się podoba, nie robiłam tu chyba za bardzo line artu, jedynie kolorowałam markerami na bazie alkoholu. Następne to testowanie tego szkicownika razem z ołówkami i zrobiłam takie kiwi. Ołówki też fajnie się na tym sprawdzały i właśnie wydaje mi się, że tamte trzy, nie, te trzy, tak, ten, ten i kolejny będzie właśnie w filmie, który robiłam o tych szkicownikach. Tutaj używałam akwareli, tak mi się <laughs> wydaje, ale to akurat nie poszło zbyt dobrze, bo ten papier się jednak pofalował, więc do technik suchych jest jak najbardziej spoko. Tutaj mój nieudany rysunek, zaczęłam go robić, zrobiłam szkic, później zaczęłam line art takim fioletowym, ale stwierdziłam, że jest jednak to takie, wiecie, niezbyt proporcjonalne, więc porzuciłam, <laughs> zostawiłam, nie rysowałam dalej.
Kolejny rysunek i teraz jak na to patrzę, to rzeczywiście, tak jak pisaliście mi na Instagramie czy na TikToku, podobny jest do Fagaty. Nie miałam tego w zamyśle, robiony tylko jedną kredką zieloną. Tutaj mój autoportret, który jest moim profilowym na Instagramie. Dodałam sobie tło z tyłu i rysowany jest markerami i troszeczkę kredek dołożone, ale nie za dużo. Kolejny rysunek jest taki bardziej delikatny, bo mamy tutaj brązowy line art i pokolorowany również markerami. Nie dokładałam tym razem żadnych kredek. No tak, taka w ogóle kolorystyka brązowo-szara. I tu już przedostatni rysunek, to mi się mega podoba w ogóle, jak zrobiłam to cieniowanie, bo widać takie kreseczki. Jest to Zendaya i zobaczcie właśnie, jak prezentuje się to cieniowanie, takie delikatnie szkicowe, nie takie, wiecie, idealnie realistyczne, tylko chciałam taki efekt osiągnąć. I tu już ostatni rysunek w tym szkicowniku, robiony na Inktober, <laughs> czyli w październiku na razie skończyłam w tamtym roku go robić, w 2022, tak, bo mamy właśnie 2023. I tutaj mam test rzeczy, które dostałam w pudełku od Kuretake. Także tak wygląda mój szkicownik ze Stiflexa. Przechodzimy do kolejnego. Teraz chyba jeden z najbardziej tajemniczych szkicowników, w którym mam same rysunki Seleny i chciałam Wam pokazać, bo zaczęłam ogólnie tutaj w 2021, ale nie będę Wam na razie pokazywać, bo myślę, że przegląd tego szkicownika zrobię, kiedy już go wykończę. Więc no, ta Selena mi jakoś za bardzo nie wyszła, bo <laughs> chciałam zrobić ją taką kreskówkową, no ale w ogóle nie jest do siebie podobna, więc pomijmy to. Dalej, tutaj zrobiłam szkic ołówkami Mabel Mory z serialu, w którym gra Selena. Bardzo mi się to podoba, jest taki szkicowy, robiłam to chyba nawet ołówkiem automatycznym głównie. No i naprawdę fajnie mi to wyszło, tak mi się wydaje. I ostatni rysunek z 2022 roku w tym szkicowniku. Jest to Selena robiona markerami, dołożony jest trochę kredek z jednego ze zdjęć, które bardzo mi się spodobało i wydaje mi się, że nawet wyszła mi w miarę podobna. Tutaj będą dalej rysunki z 2023, więc czekajcie na <laughs> wypełnienie tego szkicownika. Trochę jeszcze tutaj mi, wiecie, brakuje. A i właśnie ten szkicownik z firmy Leuchtturm ma 150 gramów i jest to w ogóle taki format kwadratowy, trochę większy od A5. Tutaj, o, możecie zobaczyć, jak wygląda A5, a to jest większy w formie kwadratu. I przechodzimy do kolejnego, tego samego szkicownika, tylko w kolorze bordowym, razem z moimi naklejkami z Halloween. <laughs> Jest to znowu Leuchtturm, tylko właśnie tutaj jest inny kolor i poprzednie rysunki są z 2021, więc myślę, że kiedy skończę ten szkicownik, to po prostu Wam pokażę, jakie prace się tam znajdują. A teraz przejdziemy tutaj do tych z 2022 roku.
I zaczęłam od rysunku inspirowanego zdjęciem Kim Kardashian. Mam nadzieję, że dobrze wszystko mówię. I generalnie te rysunki, które tutaj widzicie, głównie znajdują się na moim Instagramie, albo na TikToku, albo nawet i tutaj na shortsach na YouTubie, więc jeśli jesteście ciekawi powstawania, to zapraszam Was do przejrzenia właśnie moich profili. Trochę tutaj w ogóle się rozgaduję, żeby ten film nie trwał zbyt długo. I wszystko jest tutaj robione ołówkami, nie takie dokładnie realistyczne, tylko bardziej szkicowe. Kolejny rysunek na pewno jest z filmu o słodkościach na tłusty czwartek, przynajmniej tak mi się wydaje i możecie zobaczyć, podlinkuję Wam go tutaj w rogu. Kolejny rysunek z tłustego czwartku i następny rysunek z tłustego czwartku. Wszystkie są robione markerami. Tutaj właśnie ten rysunek powinien się znaleźć w poprzednim szkicowniku, ale jakoś nie ogarnęłam i zrobiłam go w tym. Bardzo spodobał mi się look Seleny właśnie w tym takim wydaniu z pufiastymi rękawami, więc narysowałam ją razy dwa. Tutaj może trochę nie wyszła mi twarz, ale to jak najbardziej jest w miarę podobne i również tutaj używałam markerów na bazie alkoholu. Następna praca z filmu odnośnie rysowania twarzy. No, bardzo mi się podoba ten charakter tutaj, jaki udało mi się osiągnąć. Ładne kolorki, taki ciepły. Odsyłam Was oczywiście do filmu z rysowaniem twarzy, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to powstawało. Kolejne rysunki, takie bardziej szkicowe, są robione pod Instagram, bo robiłam właśnie z nich reelsa. Tutaj pierwszy taki szkic i tutaj drugi, bazowane chyba na zdjęciach z Pinteresta. To mi się mega podoba, to już trochę gorzej, bo no, ta twarz jakoś nie wygląda zbyt fajnie, ale pomińmy to. Kolejny rysunek, chyba jakiś taki Three Marker Challenge, tak mi się wydaje. W ogóle, czy ja w tym odcinku ciągle powtarzam, tak mi się wydaje? Muszę już przestać to robić, więc również jest film na moim kanale. Kolejny rysunek, moja wersja wielkanocna. Jestem to ja oczywiście w wersji wielkanocnej. Rysowałam to markerami i kredkami z tego co widzę. I line art również też jest kredkami. No, tutaj mamy chyba już wszystko, a nie, jeszcze mamy jeden rysunek. Taki również się wzorowałam na jakimś zdjęciu, taki po prostu szkic. I to będzie wszystko, tak jest, wszystko z tego szkicownika i przechodzimy już do ostatniego, ale się naprawdę nagadałam, trochę mnie gardło boli, powiem Wam, bo naprawdę staram się to jak najszybciej nagrać, żebyście nie patrzyli non-stop, wiecie, żeby to się tak nie ciągnęło. I w tym szkicowniku rysuję non-stop, mam go cały czas pod ręką, jest to mój ulubiony format A5 i również firma Leuchtturm. Tu mamy wszystkie rysunki z 2022, bo kiedy skończę poprzedni A5, to wtedy zabieram się za kolejny. I zaczęliśmy od takiego Bardzo ilustracyjnego rysunku, który robiłam właśnie na jednym z moich filmów, kiedy testowałam poski, gdy wyszły te z pędzelkami. Także zapraszam Was również do tamtego filmu. Są to ćmy, motyle, jakieś tam, wiecie, owady. Kolejny tutaj znowu inspirowałam się zdjęciem Seleny, ale Seleny to kompletnie nie przypomina, bo skupiałam się głównie na tej, wiecie, tutaj całej takiej aranżacji, na tej pozie i na tej kurtce, bo to mi się spodobało, a nie skupiałam się na oddaniu podobieństwa. Wszystko robiłam oczywiście ołówkiem. Następny rysunek, no taki średni. Teraz jak na to patrzę, na tą kolorystykę, to jakoś nie za bardzo mi się podoba. Te brązy i zielenie, no nie do końca. Nie wiem, coś tutaj jest nie tak. Ta ilustracja jest na pewno z testowania jakichś tam rzeczy z Instagrama, <laughs> chyba z Reelsów. Więc tak, to i to również jest na moim filmie, więc te dwa takie średnie, żebym tak powiedziała. Tutaj wkleiłam moją pracę, którą robiłam gwaszem na takiej osobnej karteczce, specjalnie przygotowanej do akwareli czy do farb, więc sobie ją tutaj wkleiłam, żeby mi się nigdzie nie zgubiła. Malowałam taki po prostu delikatny krajobraz takimi pastelowymi odcieniami, bardzo mi się to podoba. I teraz mamy Wersow, szkic właśnie jej robiony ołówkami. To na pewno było na Instagramie, na Reelsie czy na Shortsie, no tam po prostu tego szukajcie, pewnie znajdziecie. Tutaj zaczęłam znowu jakiś szkic, ale nie skończyłam, dobra, <laughs> pomińmy. Tu następny chciałam zrobić coś takiego wróżkowego, ale też nie wyszło, no dobra. <laughs> Następny rysunek tutaj taki bardziej delikatny i podobają mi się właśnie kolory, których tutaj użyłam, więc to także na moim Instagramie i tak dalej. Dobra, nie będę Wam powtarzać tego, bo po prostu możecie sobie to zobaczyć. Zostawiam Wam oczywiście <laughs> nazwę tutaj w rogu. I taka blondyneczka robiona markerami i cienkopisem. Tutaj mam w ogóle dwie takie ilustracje, które zrobiłam totalnie na całości i bardzo mi się to podoba. To wygląda jak taka książka właśnie z jakimś zdjęciem tutaj obok. Tutaj fajnie by było na przykład jakieś napisy mieć. I właśnie byłoby to bardzo podobne. Testowałam jakieś markery i na pewno pokazywałam Wam to u mnie na kanale. No i tutaj również jest na całości. No zobaczcie, czy to nie fajnie wygląda. Ja generalnie lubię bardzo przyklejać te taśmy tutaj wokół, żeby zostawały krawędzie, ale to, no to naprawdę jest super. Zrobiłam takie dwa właśnie różnymi markerami. Tutaj bardziej różowo, tutaj bardziej zielono i to mogliście już zobaczyć. Jest to kartoni. Pierwsza osoba z Gen Z, którą narysowałam. Tak mi się to spodobało, że postanowiłam narysować wszystkie postaci, znaczy wszystkie osoby. I no tak, bardzo mi się to podoba i bardzo mi się to podoba też, bardzo dużo <laughs> razy mówię. Tutaj znowu Selenka. Seleny znowu nie zrobiłam w tamtym szkicowniku, tylko w tym, więc nie wszystkie rysunki Seleny będą w tamtym, ale też spodobało mi się ten kadr z teledysku, więc przerysowałam go.
Tutaj na kartkę. <laughs> Dobra, tutaj nic z tego nie wyszło. Sprawdzałam po prostu, jak wyglądają liście tak przekalkowane, że tak powiem. No i tyle mam do powiedzenia. To jest strona stracona. Teraz mamy Julię Żugaj, również w takim stylu jak właśnie poprzednie rysunki. No i robiona właśnie markerami i kredkami. Taka kolorystyka dosyć ciekawa. Teraz mamy Hanię z Gen Z, również taka sama, nie kolorystyka, tylko taka sama forma, markery i kredki. Następna jest Faustyna, również to samo, znowu Gen Z. Tutaj mamy Mortalcia, który nie do końca dobrze mi wyszedł, ale tamto zdjęcie, z którego korzystałam, było takie małe, więc ciężko było mi to narysować. Może kiedyś jeszcze go jakoś tam poprawię, wiecie, zrobię z innego zdjęcia, <laughs> żeby to lepiej wyglądało. I tutaj mamy rysunek właśnie z tymi liśćmi. To widzieliście na pewno na moim kanale. Obydwa rysunki tu się znajdują właśnie z dodatkiem liści. Teraz mamy świeżego, również z Gen Z. To już przedostatnia osoba. Również ta sama technika. Pora na szkic robiony ołówkiem, tak na szybko, żeby się tutaj nie skupiać na jakichś szczegółach, więc jedynie poszło kreskowanie i trochę wypełniłam tych włosów. O, tutaj Hagrid, taki mały rysunek upamiętniający tego aktora. Następny rysunek podoba mi się, bo jest taki, no taki uroczy. Tutaj również markery, cienkopisy. Tu już mamy rysunki z jednego z moich filmów z 10 pomysłami na rysunek chyba. A w sumie to też, tak, to też było z tego filmu, więc jeden, tutaj mamy drugi, tu, znaczy w sumie trzeci, czwarty, piąty, tutaj jest szósty, wszystko jest robione markerami, siódmy, ósmy, <laughs> dziewiąty i dziesiąty, także bardzo hurtowo wtedy robiłam przez chyba jakieś 12 godzin. I ostatnia osoba z Gen Z, czyli mamy tutaj Bartka. Tak, wszystko robione tą samą techniką. Bardzo dużo tutaj używam markerów, dlatego że ten szkicownik Leuchtturm jest idealny do tego typu techniki. Przerysowywanie mojego rysunku bardzo starego z 2014 to było, również jest z tego film. Tutaj mamy jakiś chyba znowu Free Marker Challenge, <laughs> również jest z tego film. Tu mamy Gengarka, czyli to jest w ogóle już ostatnia postać z Gen Z. Nie mogłam się oprzeć, żeby go nie narysować. No, spadł śnieg wtedy, więc stwierdziłam, że narysuję coś świątecznego, także pierwsze, co wpadło mi do głowy, to czerwona kokarda <laughs> i bardzo dużo żelopisu. Tutaj mamy rysunek również z mojego filmu, tutaj na pomysły na świąteczne rysunki. Tutaj coś mi nie wyszło, więc to pomińmy. Tutaj jest kolejny rysunek z tego filmu. Następny.
I kolejny. I ostatni już rysunek na dzisiaj jest to Wednesday z serialu właśnie Wednesday z Netflixa. Jestem mega zadowolona z tej ilustracji. Robiłam ją markerami i troszeczkę dodałam kredek, ale głównie skupiałam się właśnie na markerach. Dajcie mi znać, który rysunek Wam się najbardziej podoba i napiszcie mi, jakie są Wasze ulubione szkicowniki. Ok, na dzisiaj to już wszystko. Pamiętajcie, żeby wchodzić na mojego Instagrama i zobaczyć procesy powstawania poszczególnych prac, bo jest ich tam naprawdę bardzo dużo. My widzimy się już w kolejnych filmach w soboty o 9:00 i środy o 15:00, także do zobaczenia i pa!